Tutaj witam cię, ten lament. Tutaj nie tuszem pisany przez atrament, że to wszystko masz to wprawę. Nie trzeba tu trawy, nie trzeba tu czegoś. Tutaj tego, co brakło, tutaj co brakuje, tutaj braku, z braku laku wyjmuję tutaj lament. Wieczny tu lament, że to tutaj nie zamęt, tutaj zamieć, nie zamęt, zemsta żadna, że to wszystko nie powiedziane w żartach. Zażarty jestem w tym, taki w rytm, taki lament, taki ze mnie typ, taki ze mnie wpływ. Wpływ mam na to, wiem to, chociaż milczę. Sensu tutaj sedno, sedno, żeby się otworzyć na tym, żeby to w temat i to gadam, że to nabyć, tutaj lament, że to zażyć tutaj iskierkę nadziei. Chociaż beznadzieja wokół, wszędzie, gdzie odnaleźć spokój, spokoju nie ma. Tu agresyw pamięć, tutaj masz to chill out, wyzwanie. Jak to sercu nazwij, tutaj co nie lament, tutaj jak to narbi, tutaj drzwi, drzwi, ktoś, złość, głos, tutaj masz to wprost. Tutaj jaki postęp, jakim do, bo właśnie co, że lamentu to słownie, to dosłownie, to dochodzę słownie, mam to gorzej, gorzej nie ma. Kiedy lament, to ich taki nie ma, tutaj niemal, tutaj wszystko złapać w ręce możesz, tutaj i podziękujesz, albo prędzej to nie doceniasz, życia zmienia, że to nie ma, nie ma tutaj za nic, tutaj lament, tutaj granica bez nic, tutaj wszystko i to musi się to tlić, ta iskra, ten ogień, ten płomień, tak wali, tak lament na świecie, tutaj jak odpalić, odpalić się to opróżnienie, masz to knockout, proste robię, po prostu ten wokal. Masz ten lament. Nie jest atrament, nie pisane, tutaj z głowy wylewane, kiedy taki lament, tutaj masz wyzwanie. To nie jest koncert życzeń, nie pożyczę tobie wcale. Tutaj nie to, nie umieli oddać, za to tutaj rozdać karty, że to co jest, wabank albo żarty.